Cześć, z tej strony Chudy, a tu mój pomocnik Gustaw. Dzisiaj zaproponujemy Wam pieczonego królika z ziołami, a oto potrzebne składniki. Estragon, cząber, tymianek. Oczywiście w roli głównej królik, tuszka. Liść laurowy, rozmaryn, pieprz biały, wino białe półwytrawne, mleko i olej. Na samym początku musimy wyporcjować tuszkę królika, czyli odcinamy mu łapki i nóżki. Tak rozporcjowanego królika wkładamy do naczynia i zalewamy dwoma szklankami mleka. Wstawiamy do lodówki na noc. Na początku musimy przygotować czosnek z zielem angielskim. To wszystko ucieramy. Każdą część królika nacieramy mieszanką przypraw, pieprzymy i solimy. Tak przygotowanego królika wkładamy na godzinę do lodówki. Moim dodatkiem do królika będą bataty. Najpierw je trochę obgotuję, a potem będę je smażył na oleju. Tak zamarynowanego królika smażymy ze wszystkich stron przez kilka minut na rozgrzanym oleju. Po odsmażeniu wrzucamy do naczynia żaroodpornego i wsadzamy do piekarnika na 180 stopni na godzinę czasu. Tak usmażonego królika przekładamy do naczynia żaroodpornego.
Ten tłuszcz wlewamy tutaj. Obsypujemy tymiankiem, cząberem, estragonem i zalewamy jedną szklanką wina. Wrzucamy jeszcze świeży rozmaryn. Zakrywamy i wrzucamy do piekarnika. Po godzinie nasz królik jest już gotowy. Wykładamy go na talerz razem z batatami, które wcześniej były obgotowane i usmażone na oliwie. Tak gotowe danie można podawać z winem lub z sokiem pomarańczowym.